Za chwilę redaktor Andrzej Wąsewicz przedstawi Państwu swojego gościa. Tym razem jest to człowiek, który chodzi po ogniu, biega po szkle, rozwiązuje łamigłówki, włada wahadełkiem i różdżką oraz przez sen hipnotyczny potrafi poprawić męskość. Dzisiaj Jan Bush uśpi redaktora Andrzeja Wąsewicza i wypędzi wszystkie przekleństwa konkurencji. Prawdopodobnie magazyn Ekspres w tym tygodniu sprzeda się podwójnie.
Moje nazwisko jest Jan Bush, ale używam często gęsto Stanisław z tego tytułu, że jeżeli mam do czynienia z naszymi rodakami, żeby nie myśleli po prostu, czy ja mówię, czy ja nie mówię po polsku, to samo imię mówi za siebie.
Nazwisko znane, jakieś pokrewieństwo z prezydentem Stanów Zjednoczonych?
No ja sobie zawsze żartuję, że jesteśmy krewni, bo on ma krew, ja mam krew, to jesteśmy krewni. <laughs>
Panie Johnie, czy mógłby się pan pochwalić? Co pan robi?
Chwalić to za bardzo się nie lubię, ale po prostu jakoś zajmuję się takimi trochę dziwnymi zajęciami z tego tytułu, że uzdrawiam ludzi. Oczywiście nie przypisuję sobie ten dar uzdrawiania, gdyż uważam, że Bóg mnie wyposażył w ten dar uzdrawiania i to jednak jest wielka łaska Boga, pomagać ludziom cierpiących w chorobach. I to nawet mogę tak powiedzieć z tego tytułu, że większość ludzi powraca do zdrowia i to z różnorodnych ciężkich chorób, na przykład z takich, co medycyna współczesna uważa nawet czasami za niewyleczalne. Mam na myśli jakieś raki prostaty czy inne raki i tak dalej.
Przeszedł pan bardzo długą drogę, by zostać uzdrowicielem. Życie pana nie oszczędzało. Kilka słów na ten temat.
O tak, to prawda. Życie mi nie oszczędzało, to prawda. Jest to wielki dar, ale jest to wielka, ciernista droga, żeby Bogu służyć i po prostu Boga reprezentować. Przepraszam, może to źle powiedziałem, ale można i tak to ująć, to trzeba przejść długą drogę krzyżową. Człowiek chce po prostu wszystko mierzyć swoim rozumem i posiąść wiedzę rozumem, a to jest absolutnie niemożliwe. Z tego tytułu, że człowiek się składa z trzech dziedzin, jako z ciała fizycznego, z ciała psychicznego i z ciała duchowego. I człowiek prosperuje w tej chwili w ciele fizycznym, czyli i psychicznym. To jest za mało. Człowiek po prostu nie prosperuje na całości jako w świecie ducha. A świat ducha to jest nić podłączenia do kosmosu, do Boga i do wszelkich możliwości. Dlatego człowiek, który poznaje normalną prawa fizyki, psychologię i do tego jeśli bierze dział parapsychologii, to w tym czasie można powiedzieć robi cuda, czyni cuda. Dlatego też ja to jest z parapsychologii i tu właśnie są takie zwykłe, proste narzędzia. Jeżeli ktoś na przykład by to widział, prosty, zwykły człowiek, który to pierwszy raz widzi, to by to pooglądał i by powiedział, to jest niemożliwe do ściągnięcia z tego tytułu, że to jest wszystko zaspawane tutaj i to kółeczko, które tutaj jest, też jest zaspawane. Ale to są wszystko triki. Człowiek się może wszystkiego nauczyć. Dlatego, jeżeli człowiek czasami stoi w swoim życiu przed problemem, ma barierę problemu i się mu wydaje, próbuje raz, drugi, dziesiąty, wszędzie napotyka na ściany i się mu wydaje, że wiadomo, głową muru nie przebije. A jednak człowiek czasami powinien Nauczyć się po prostu znaleźć w tym murze drzwi. Czy z łatwością przejdzie do sukcesu, do celu. Tak samo i tutaj to jest dziecinna zabawka, ale chodzi o to, że ja ją używam dlatego, że nieraz ludzie zakłopotani przychodzą z problemami, ja mówię, słuchaj, masz taki problem jak to. I daję w ten czas komuś do ręki, mówię tak, rozwiąż to. Pogląda, pogląda, nie da rady. Ja mówię, widzisz, ty też masz problem i nie dasz rady. Teraz ty wcale nie jesteś, mówię, nie jesteś mniej wartościowy od innych ludzi, tylko jeszcze nie znasz następnego stepu. I zobacz, mówię do niego, jakie to jest łatwe. Wystarczy tylko przekręcić, obniżyć to koluszko i wyciągnąć. Czyli jeden ruch takiego, którego nie zna człowiek. Gdy pozna ten ruch, ruch, czyli pokonuje następną barierę w życiu swoim. Dlatego ja się trudnię psychologią i chcę ludziom bardzo pomóc z tego tytułu, że jak nam wiadomo, cała masa ludzi walczy z różnymi problemami. A walką to wiadomo są ofiary wygrani i przegrani, dlatego walka nie zawsze jest skazana. Człowiek dobrocią, serdecznością, miłością, mądrością może dojść do każdego celu i sukcesu, a walką niestety czasami jest trudno, źle i przegrywa się, czego bardzo nie lubimy. Dlatego ja otwieram swoje serce, umysł i proszę ludzi, i to właśnie apeluję do ludzi, żeby mniej walczyli, a więcej się douczali. Żeby problemy wszystkie pokonywali przez mądrość, przez wiedzę, przez dokształcenie, a nie po prostu przez walkę. Bo walka niestety ludzi bardzo dołuje. Teraz
Ma pan inne akcesoria i widzę na przykład różdżkę, jest to różdżka pozłacana, która pełni rolę komputera, o ile się nie mylę.
tak. Ta różdżka jest zbyt... Tak, ona może więcej i szybciej być aktywna i bardziej dokładna niż nawet te komputery, które obecnie teraz są. Wiadomo, że to są wielkie słowa, które w tej chwili wypowiadam, na pewno widzowie pomyślą, cóż on mówi, ale jednak to jest prawda. To jest różdżka radiestezji. Ona jest bardzo wrażliwa, bardzo mił, bardzo wrażliwa. Ona jest złocona. Ona w środku jeszcze tutaj ma specjalny taki specjalny transformator, tra tranzystor, który po prostu jest, ułatwia kontrolowanie organizmu człowieka i wyszukanie wszystkich chorób w organizmie. Jest to bardzo łatwy przyrząd. Jeżeli by pan sobie życzył, to bardzo chętnie to zareprezentował. Zobaczę na czakramy. Pierwszy czakier podstawowy,
Tylko mówimy szczerze, bez...
tylko szczerze, jest bardzo prawidłowy. Pierwszy czakram właściwie prawidłowo się porusza.
To czakram, który to jest?
Czakram pierwszy podstawowy.
Odpowiedzialny za...
Odpowiedzialny za ziemia, po prostu ziemia, bardzo ważny czakram. Tutaj nie widzę żadnych po prostu problemów. Że ma pan bardzo do duży czakram splotu słonecznego. Pan, on jest tutaj, te czakramy, które w tej chwili zaczynam, one są czakrami od silnej woli. Widzę, że ma pan silną, zdecydowaną wolę. Teraz w tej chwili jest czakram serca, odpowiedzialny tutaj. Tu u pana jest problem.
Na wysokości serca, płuc u pana jest problem. Ten czakram nie obraca się w tej chwili w koło, tylko po prostu idzie na boki.
A może pan coś zrobić, obrócić palcem zgodnie z...
Yy, tu by trzeba było pana zasilić po prostu bioener- bioenergią.
Właśnie, jakby pan mógł to zrobić zgodnie z... Pan powiedział z ruchem wskazówek zegara.
Tak, ale ja nie mogę. Ja bym musiał mentalnie go puścić. Ja mogę mentalnie, ale ja mu wydam zły rozkaz, on pójdzie w prawo, ale to jest niewłaściwe. Ja mogę to zrobić, bo mamy du- dużą siłę, potęgę. Na przykład teraz mu nakażę iść na prawo. On pójdzie na prawo, ale to jest, ale to jest wynik niewłaściwy. To jest wynik wymuszony.
Okej.
To jest to mój duch po prostu wywołał to, żeby po prostu zrobić to, co ja chcę.
Czyli co musimy zrobić?
W tej chwili właśnie czuję dreszcze w sobie i nie, niewłaściwe, niewłaściwe energie, które właśnie ja sam po prostu sprowokowałem na to, żeby ten czakram tak pokazywał. Dlatego tego nie powinien robić.
A czy jeżeli ja bym to wziął różdżkę i pana zbadał?
Za, za chwilę spróbujemy.
Nie potrafię.
Niech się pan z łaski swojej jeszcze obróci. Serdecznie proszę. Zobaczymy czakry czoła. Jest duży, pan jest tutaj, pokazuje o stanie psychicznym, jest pan bardzo otwarty, bardzo obczytany, tylko pan trochę przemęczony czasami.
O.
<laughs> Jest bardzo potężny czakram, jest potężny, bo to jest człowieka emanuacja mądrości i tak dalej.
A czakram seksu jest coś takiego?
Jest, to jest właśnie ten tutaj. To, to trochę mi też tu kłopoty pokazuje.
Dobrze działa? Ojej.
<laughs> Troszkę mi...
Ale da się coś zrobić, mam nadzieję.
O tak, w takie ładnej żonie jak pan ma, to się da coś zrobić. <laughs> Przepraszam za dowcipkowanie. No, teraz badam panu y, prawą nerkę. Prawa nerka jest dobra. Lewa nerka. Tu mi trochę kłopot pokazuje. Czyli u pana w, le, w lewej nerce pokazuje mi właśnie kamień. Teraz y, nie jest, już panu powiem.
Duży jest?
Nie jest duży, ale jest kamień w lewej nerce.
Szlachetny? Czyli groźna sprawa.
<laughs> A ja to opanowałem przez, bez żadnego trucia się czymkolwiek, tylko mentalnie, duchowo, po prostu mentalnie wchodzę, po prostu odsuwam moją psychikę, tą, którą mamy, ten nasz komputer, który jest od całego ciała i pozwalam, by duch, siła duchowa objęła władzę nad moim ciałem. Po prostu wiara. Wiara czyni cuda. Ja po prostu wiem, że ten siła duchowa chce być po prostu, żeby ten magnes wszedł we mnie i w tym czasie moje ciało ma specyficzny magnes, o czym mówił Mansfield w tysiąc osiemset którymś roku.
Za chwilę redaktor Andrzej Wąsewicz przy pomocy różdżki sprawdzi moją męskość, a następnie podda się hipnozie gwarantującej sukces w biznesie. Za tydzień powrócimy do tematu i sprawdzimy efekty.
Zobacz na moją rękę.
Ja wam pokażę co inne, jak tutaj na przykład, to pokażę wam inne różki.
Ja to trzymam, trzymam. Popatrz, mi się ręka nie trzęsie w ogóle.
Tak, tak, ja wam pokażę. Ja wam pokażę inne różki, na których się nie da kombinować nic.
A zobaczymy twój czakram seksu.
Macie inne, macie inne różki, proszę bardzo.
Ojej, niedobrze jest.
Panie Andrzejku, weź tą różkę i zobacz pan, czy jest pan...
Patrz.
No nalewa by tak chodziło.
Ale to, nie no, kręci się, to, to jest dobrze.
To jest fatalnie, tylko nie kręci w tę stronę.
O, zobacz pan, Andrzejku, macie tutaj takie różki. To jest radiosteta, widzisz to? To na nie utrzymasz, to wygnie wszystko, pokażę ci drugą.
Na mnie ciągnie? Ej, ciągnie na mnie, zobacz, zobacz. Pokaż, pokaż jeszcze raz. To znaczy, że się mamy ku sobie.
Woda w pęcherzu.
Czyli pierwszy czakram u pana jest uszkodzony, znaczy on może być tak uszkodzony, że panu to może być jeszcze nie wiadomo. Teraz zrobimy drugi czakram, który jest odpowiedzialny za sprawy męskie. Też mi się nie rusza właściwie. Czyli tu jest jakaś blokada, jakieś zwichnięcie energetyczne. Trzeci, ale pan ma piasek troszkę w lewej nerce, podobnie jak u pana Andrzeja. Prawe płuco, dobre. Lewe płuco, dobre. Odbierzemy telefon, czy nie? Przepraszam.
Tak, może być, możemy odebrać.
Znajdujemy się w gabinecie Johna Busha, znanego bioterapeuty Chicago. Właśnie położyłem się na jego leżance po to, by sprawdzić cudotwórczą moc działania tego właśnie uzdrowiciela. No i próbujemy coś zrobić z krzyżem, korzonkami i innymi męskimi dolegliwościami.
Ja właśnie teraz wchodzę w specjalny stan uduchowienia.
Czuję gorąco.
Nie kłamiesz pan?
Nie, czuję gorące dłonie.
Już za chwilę zmienię właśnie ręce, gdyż moja intuicja mi mówi, żebym tu przełożył ręce. Ja prowadzę notatki, to wszyscy się prawie jednakowo wypowiadają, że wielki żar z rąk. A niektórzy często używają słowa tak jakby żelazko dotknął, albo jakąś suszarkę z do włosów. Pan nie będzie czuł z tego tytułu, że ja tu widzę, że krzyże u pana są, nie, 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 nie wskazują mi na chore. No ja czuję, że pan bardzo właściwie odbiera tą energię, bo też po prostu czuję dobry kontakt z panem. Czułem, jak pan odbierał na plecach, czuję teraz, jak pan odbiera tu na głowę. Z tego tytułu, że pan w to wierzy, pan się otworzył i pan ma wielkie szanse po prostu wyrównać swoją energię w całym organizmie.
Właśnie, czuję się, przyznam, znacznie lepiej, no i chyba zgłoszę się na kolejną terapię.
Dziękuję serdecznie.
Czytajcie Ekspres. Tygodnik dla wszystkich o wszystkim. W tym tygodniu rezerwat dla emigrantów, tropem legendy, twarze śmierci, jak zaliczyć na pierwszej randce, czyli poradnik prawdziwego mężczyzny. Z Ganem w tornistrze oraz wiele innych ciekawych tematów.